Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut, czwartek, dwudziestego piątego lipca. W dniu dzisiejszym porozmawiamy sobie o korekcie na Bitcoinie, spodziewanej korekcie na Bitcoinie. Porozmawiamy o Ethereum, dlatego że dostaję dużo, dużo wpisów na Eksie Stanku, Stanku, co myślisz o Ethereum, więc oczywiście rozłożę Ethereum na czynniki krótkoterminowe i długoterminowe. Porozmawiamy oczywiście o dominacji Bitcoina, o Total trzy. Ogólnie omówimy sobie rynek, byśmy byli tutaj na bieżąco. Jeżeli uznacie ten filmik za wartościowy, zostawcie lajka. Jeżeli uznajcie ten filmik za niewartościowy, wbijcie czerwone dildo. Oczywiście jeszcze zanim przejdziemy do materiału, muszę poruszyć disclaimer, no bo muszę. Jak zawsze nic tu nie jest poradą inwestycyjną, nie jestem doradcą finansowym, piję kawę z kosmitami, nie wiem co mówię, jestem gościem z drugiej strony ekranu. Powinniście sami filtrować te informacje i sami podejmować własne decyzje. A wszystko to ma charakter informacyjno-edukacyjny. Pięknie. Dobra, na start porozmawiajmy o czterech ostatnich odcinkach, jakie pojawiły się na tym kanale. dziesięć dni temu rozmawialiśmy o tym, że do, czy dołki są za nami. E, oczywiście tutaj czekałem na potwierdzenie techniczne. E, potwierdzenia makro wciąż nie ma, dlatego że Bitcoin oczywiście w ruchu impulsywnym, w którym jest, nie przebił jeszcze obecnego A T H. Korekta dopełniona. Rozmawialiśmy o pię-, piątej fali, która dopełniła tutaj tego ruchu impulsywno-korektywnego na poziomie pięćdziesiąt trzy tysiące. No i zastanawialiśmy się, czy teraz będzie poziom sześćdziesiąt pięć tysięcy. Dawałem na to siedemdziesiąt pięć procent szans. Ten poziom został osiągnięty. Poruszałem temat dystrybucji M T Goxa i poruszałem oczywiście kwestię spadku, potencjalnego spadku i możliwość spadku Bitcoina do pięćdziesięciu tysięcy. E, oprócz tego sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca kolejny cel po lokalnej korekcie i oczywiście robiliśmy makroanalizę. W ostatnim odcinku dwa dni temu rozmawialiśmy o tym, że sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca cel został osiągnięty. Czy, czy czeka nas korekta? Co z dystrybucją M T Goxa? Jeżeli ktoś nie oglądał ostatniego odcinka, myślę, że wszystko jest tutaj zawarte, czego powinniśmy się spodziewać. Oczywiście tutaj też fala piąta miała możliwość wydłużenia do, o ile się nie mylę, sześćdziesiąt osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć. I jak zobaczymy na wykresie, to wydaje mi się, że ona dopełniła tego ruchu. Także te cztery ostatnie filmiki na przestrzeni ostatnich dziesięciu dni myślę, że w miarę dobrze zobrazowały tutaj, e, sytuację. Szczególnie jeżeli ktoś ma niedźwiedzie nastawienie, no to tutaj filmik, czy B T C spadnie do pięćdziesięciu tysięcy i moja opinia wydaje się być tutaj spoko. Dobra, zaczynamy od altcoinów, Crypto Bubbles. Widzimy, że na Crypto Bubbles mamy czerwono, altcoiny przechodzą przez lokalną korektę. Wynika to oczywiście z tego, że w ostatnim ruchu odreagowującym, w ruchu impulsywnym, Dużo, dużo procentów przybrały, więc oczywiście teraz muszą skorygować, tak? Nic nie rośnie w linii prostej, to są zwykłe oscylatory, których cena rośnie i spada. Oprócz tego oczywiście Bitcoin spada i oprócz tego oczywiście dominacja rośnie. Nie ma nic gorszego dla altcoinów jak spadający Bitcoin i rosnąca dominacja, ok? Jak wiem, że wielu z Was jest nowych, się uczy, piszecie wiadomości, że oglądacie filmiki, że korzystacie, że staracie się rozwijać. Więc napiszcie sobie na kartce, że z perspektywy altcoinów nie ma nic gorszego niż spadający Bitcoin i rosnąca dominacja Bitcoina. Tak? Wtedy altcoiny są najbardziej z perspektywy mikro oraz z perspektywy makro, w zależności od tego, jakie długie są spadki, są deptane. Także dla osób, które wierzą w hossę, może to być jeszcze okazja do tego, by uzupełnić swoje torby. Idąc dalej do dominacji Bitcoina, dominacja Bitcoina była w stanie przebić tą linię trendu, która wielokrotnie stanowiła nasz punkt oporu. Po dwudniowej, trzydniowej batalii na tej linii trendu zobaczyliśmy breakout i jesteśmy bardzo blisko retestu poziomu pięćdziesiąt sześć czternaście. Rozmawialiśmy o tym, że dominacja Bitcoina jest jak chorągiewka, ona bardzo mocno się zmienia, tak? Mamy, mamy momenty dystrybucyjne, mamy momenty akumulacyjne. E, oczywiście tutaj E T F-y na Ethereum, na Solanie, coraz to większe zainteresowanie altcoinami powoduje, że ta dominacja no po prostu nie może obrać jednego ruchu, tak? Jeżeli patrzyliśmy na makro clean, kiedy utraciliśmy ten makro clean, potwierdziliśmy to, przechodzimy przez proces dystrybucji. Oczywiście to może być jeszcze odreagowanie, tak? Ja tutaj swego czasu przedstawiałem oczywiście tą opcję dystrybucyjną na dominacji, która byłaby mniej korzystna dla altcoinów, bo oczywiście poruszaliśmy też ten temat dystrybucji z wyższych poziomów, co oznacza, że krótkoterminowo altcoiny będą cierpieć względem bitcoina, ale długoterminowo taka domi- dystrybucja dominacji z pięćdziesięciu sześciu, pięćdziesięciu siedmiu czy nawet pięćdziesięciu ośmiu procent będzie tutaj bardziej wystrzałowa dla altcoinów. Po prostu będą strzelać jak popcorn. No i niestety dominacja bitcoina jest tym, czym bardzo ciężko przewidzieć i tutaj jakby ja nigdy nie podejmuję się jakichś gwarancji czy coś w tym stylu, że tutaj spadniemy, podskoczymy, bo to jest bardzo mocno uwarunkowane tym, jakie są ruchy względem altów i bitcoina, tak? Więc tutaj te tezy, które miałem, zawsze były dwie, bardzo proste i oczywiste. Tracimy pięćdziesiąt cztery procent jako fundament, przechodzimy przez dystrybucję na dominacji już i altcoiny startują w mini alt season albo w alt season, tak? Druga oczywiście, kiedy wybijamy, kiedy wybijamy, wróć, kiedy wybijamy trend, przechodzimy do pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem i dopiero tutaj przeprowadzamy dystrybucję, tak? Także to są dwie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, szczególnie kiedy czekacie na swoje altcoinowe torby, żeby one tutaj miały szansę na wystrzał. Przechodząc do Total trzy, Total trzy bardzo ładnie reflektuje to, co dzieje się indywidualnie na altcoinach, dlatego że oczywiście od, od lokalnego, w tym przypadku makrodołka, w tym ruchu, który widzicie na załączonym obrazku, mieliśmy bardzo duże odreagowanie do poziomu sześćset sześćdziesiąt trzy miliardy. No i oczywiście po tym intensywnym ruchu przechodzimy przez ruch korektywny. Tak, tak jak powiedziałem, to są oscylatory, one rosną i spadają i oczywiście tutaj tyczy się to też Total trzy, czyli całkowitej kapitalizacji rynku kryptowalut z wyłączeniem Bitcoina oraz Ethera. Jak sobie pomierzymy nawet z perspektywy FIBO ten ostatni zakres ruchu, to widzimy, że spokojnie możemy spaść do pięćset trzy, pięćset dziewięćdziesiąt trzy miliardów dolarów i wciąż jesteśmy w zdrowej korekcie względem tylko tego ostatniego przyrostu, ok? Także tutaj się nic nie dzieje. Oczywiście ja mam tutaj swoje, e, swoje cele, e, i swoje struktury, które chciałbym zobaczyć, żeby były utrzymane. Nie liczyłem na to, że sześćset trzydzieści dwa miliardy zostanie utrzymane. Nawet, prawdę mówiąc, kiedy walnęliśmy tutaj głową trzy razy, nie liczyłem na to, że my odzyskamy te sześćset trzydzieści dwa miliardy. Dla mnie najważniejszy był ten przekrój wolumenowy, czyli ten poziom sześćset czternaście miliardów. I chciałbym zobaczyć ten poziom utrzymany. Jeżeli spadniemy poniżej tego poziomu, chciałbym zobaczyć szybki bounce powyżej. E, dlatego, że, e, tutaj w drodze do góry odzyskujemy kluczowe struktury i w ruchu korektywnym chcemy jak najwięcej tych kluczowych struktur utrzymać, tak? Oczywiście jak spadniemy niżej, nie będzie to koniec świata. Tak samo jak mówiłem tutaj, jak w tym ruchu korektywnym spadniemy gdzieś tu niżej, to nie będzie koniec świata. Po prostu tempo powrotu altcoinów do odpowiednich wycen zajmie więcej czasu, tak? Także tutaj mam jakieś swoje oczekiwania, jeżeli można w ogóle tak powiedzieć, względem wykresu. I zobaczymy, jak to się rozegra. Oczywiście obserwacja dominacji Bitcoina, obserwacja tutaj Total trzy pomoże Wam w zrozumieniu, gdzie są altcoiny, tak? Oczywiście altcoin altcoinowi nie jest równy. Jeden ma stabilną tokenomię, inny ma tokenomię wyglądającą jak poranna sraczka po alkoholowej libacji, więc no tutaj warto też zrozumieć, czym jest tokenomia danego asetu. Tyle jeżeli chodzi o altcoiny. I może przejdźmy sobie tutaj do Ethera. Zanim przejdziemy sobie do, do Ethera, ja dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego lipca zrobiłem tutaj ankietę. E, wykres Ethereum wygląda bardzo przeciętnie, to, był, to była moja opinia, ale jutro startuje Ethereum E T F. Co Twoim zdaniem się wydarzy? dwadzieścia dwa głosy na to, że wraz z E T F-em zaczyna się pompa. Ciężko powiedzieć, co się wydarzy, sześćdziesiąt dziewięć głosów, to wygrało. No i odpowiedź moja będzie korekta, czterdzieści cztery głosy. Łącznie zagłosowało sto trzydzieści pięć, e, osób. Oczywiście Exercise przed, przed rozpoczęciem Ethereum E T F-a. Widzimy, jak wygląda wykres tutaj do Ethereum. Nie będę bazował na Ethereum do Solany, żeby się, żeby się tutaj maksymalistom Ethereum smutno nie zrobiło. Nie będę tutaj bazował na Ethereum do Bitcoina, bo tam jest jeszcze większy płacz i lament, więc będziemy pozycjonować się tylko tutaj w kontekście pary dolarowej. I teraz tak. Wiele osób, czy też dużo osób spodziewało się pompy w momencie uruchomienia Ethereum E T F-a. Ja nie i myślę, że duża osób, liczba osób też nie. Chociażby tutaj z krótkoterminowego klinu, który tutaj się rysował na końcu tego przyrostu. Nie był to pattern kontynuacyjny, a pattern dystrybucyjny. Oczywiście jest rzecz, o której zaraz porozmawiamy, która wykluczała w pewien sposób pompę. Ale ogólnie rzecz biorąc, od momentu, kiedy zobaczyliśmy ten przyrost odnośnie Ethereum E T F-a, to moim zdaniem to już była pompa E T F-owa, tak? Ethereum do tego momentu wyglądało bardzo słabo. Narracja wokół Ethereum była bardzo słaba. Stare, wolne i drogie, ok? E, więc tutaj, więc tutaj moim zdaniem ten ruch już był ruchem pompującym E T F-a. Później oczywiście zobaczyliśmy korektę, zobaczyliśmy bardzo ładny bounce. Ja tutaj nawet mówiłem, że w, pod, kupując trzy tysiące Ethera, myślę, że tutaj ten krótkoterminowo jest to najlepszy trade, no bo oczywiście to musiało jeszcze odbić, tak. Byliśmy w stanie ściągnąć to high, ale nie byliśmy w stanie wrócić powyżej trzy tysiące sześćset. trzy tysiące sześćset jest to kluczowy punkt pivotowy i oczywiście jeżeli Ethereum wróci powyżej trzy tysiące sześćset, w pewnym momencie, myślę, że będzie bardzo ładny ruch pod pięć sześć tysięcy. Ok? Powtórzę, żeby wszyscy, co słuchają, a nie rozumieją za pierwszym razem. Jeżeli Ethereum wróci tu, o tutaj, o tutaj, czy tutaj, tak, będzie zamykało swoje świece dzienne, najlepiej tygodniowe, w pewnym momencie. Myślę, że będzie rajd pod cztery tysiące dziewięćset, pięć sześć tysięcy. Ok? Ale nie przewiduję tego w krótkim okresie czasu. I teraz tak, sam wykres nie wygląda zbyt dobrze. Tutaj oczywiście w momencie, kiedy osiągnęliśmy ten poziom wypłaszczenia w, w patternie dystrybucyjnym, mieliśmy wciąż bardzo wysoki stochastic R S I, mieliśmy opadające momentum, mieliśmy początek wyprzedaży na M T F-ie, więc ja osobiście, jak widzieliście, spodziewałem się tutaj korekty i spodziewam się dalszej korekty. Uważam, że Ethereum ma szansę dojść do, z powrotem do trzech tysięcy, może nawet do dwóch i pół tysiąca. Ok?
Wynika to z tego, że Grayscale Trust posiada naprawdę bardzo, bardzo dużą ekspozycję na Ethereum. Jak widzicie tutaj, bazując na tym tweetie, David, David dał tweeta. Ja też już o tym ostrzegałem kilka tygodni temu. Myślę, że osoby, które oglądają regularnie, wiedzą, o czym, o czym tutaj będę zaraz mówił, a może komuś to po prostu umknęło. Ethereum Trust, tak, w Grayscale trzyma, trzymał blisko dwa przecinek dziewięć trzy miliona Ethereum o wartości blisko jedenastu miliardów dolarów. Ten sam Grayscale, ale Bitcoin Trust trzymał pięćset trzydzieści czy pięćset dwadzieścia tysięcy bitcoinów. Ponad połowę już sprzedali. Wynika to z tego, że fee w tym truście jest dwa i pół procent, a pozostała konkurencja ma fee w okolicach, jak widzicie, zero przecinek piętnaście do zero przecinek dwadzieścia pięć procent. Oczywiście tym razem Grayscale się troszkę scwaniło i od razu wystartowali tak zwany mini trust, czyli ktoś może wyjść z Grayscale Ethereum Trust, by nie płacić dwa i pół procent. Ok, ma implikacje podatkowe, ma taxable event, musi zapłacić podatek, ale momentalnie pozostając z, z Grayscale może przejść do Grayscale Mini Trustu, Ethereum Mini Trustu i płacić zero przecinek piętnaście procent. To jest ogromna, ogromna różnica, jak płacicie fee na poziomie dwa i pół procent, a zero przecinek piętnaście procent. W przypadku Bitcoina dopiero teraz, o ile się nie mylę, ten y, Grayscale Mini Bitcoin Trust startuje, co ma lepsze fee. No i tutaj oczywiście nadzieja jest w tym, że Grayscale przestanie sprzedawać swoje bitcoiny. Ale jesteśmy przy Ethereum. Plusem dla Ethera jest to, że bardzo dużo Etherów jest na stakingu. Minusem Ethera jest to, że dużo osób rotuje Ethereum do innych L jeden. W pewnym momencie był taki trade, nie wiem, czy pamiętacie, osoby, które śledziły tutaj może jeszcze swego czasu Instagrama, pamiętają, jak ja sprzedawałem całe swoje Ethereum, by wejść tutaj w pięćdziesiąt pięć dolarów Solanę, tak? I oprócz tego kupowałem też Chainlinka. Rotowałem z Ethereum do Chainlinka po chyba trzynaście, o ile się nie mylę, czy trzynaście osiemdziesiąt i tutaj do Solany za pięćdziesiąt pięć dolarów. I dużo osób też taki, taki, taki trade wykonało. Osoby, które robią to teraz, moim zdaniem są troszkę spóźnione, ale oczywiście dążę do tego, że pojawia się coraz więcej, pojawia się coraz więcej Ethereum na rynku. Odbiegając od tego, że Ethereum nie jest w tym momencie deflacyjne, tak? Więc tutaj jest problem, w którym ja widzę możliwość Ethereum za, za dwa i pół tysiąca dolarów w krótkim terminie, tak? To jest bardzo duży problem, bo Zakładając, że fee na dwa i pół, na dwa i pół procenta przeszkadza wszystkim, czy też większości osób, jest duża szansa, bazując na tym, co zobaczyliśmy na Bitcoinie. Ok? Podkreślę. Jeżeli wyprzedali pra-, ponad połowę Bitcoina, czy połowę Bitcoina, którą trzymali, zakładam, że jest szansa, że wyprzedadzą połowę Ethera, którą trzymają. Czyli załóżmy, że jeden przecinek pięć miliona Ethereum uderzy otwarty rynek. Siły zakupowej za bardzo nie ma, bo narracja wokół Ethereum moim zdaniem z perspektywy ulicy jest przegrana. Każdy, każdy przeciętny obywatel rozumie, e, że tutaj adopcja globalna przyjdzie z czegoś, co jest szybkie i tanie przede wszystkim, tak? Więc, y, wydaje mi się, że tutaj ta nadprogramowa ilość eterów, która zalewa rynek, będzie zalewać, albo zalewa od wczoraj, będzie tutaj krótkoterminowo pomagała Ethereum zejść poniżej trzech tysięcy. Jeżeli jeszcze Bitcoin nam spadnie i jeżeli jeszcze dominacja Bitcoina nam wzrośnie, no to spokojnie bym się ustawił, to, to jest jeśli, tak? Dla tych, co słuchają, a nie rozumieją. To wtedy pi-, pięknie bym się ustawił pod dwa i pół, dwa siedemset. Ok? I w krótkim terminie, bazując też nawet na kwestii technicznych, nie można tutaj w żaden sposób tego wykluczyć. Więc ja uważam, że dwa i pół tysiąca Ethereum jest jak najbardziej na kartach. Odbiegając od tego, że tutaj w tej ankiecie zaznaczyłem tę korektę, oczywiście, e, patrzę tutaj też na tą wydłużoną korektę, tak, która by miała, która by miała miejsce tutaj od tego, od tego szczytu, nie? Także może dojść do takiej sytuacji nawet, co byłoby trochę ekstremalne, ale Bitcoin może odbić, alty mogą się wypłaszczać, a Ethereum może korygować. Ok? I teraz pewnie komuś spadły spodnie i myśli, dlaczego? Przecież to jest, to jest srebro. A dlatego, że nie będzie siły absorbującej tą ilość spadających na głowę Ethereum. Ok? Ale spokojnie, jest mała nadzieja. Jak przejdziemy do Ethereum E T F-a, widzicie, że w dniu wczorajszym mieliśmy plus trzydzieści jeden tysięcy Ethereum, ale sto czterdzieści tysięcy Ethereum zostało wyrzucone właśnie przez Grayscale. W dniu wczorajszym blisko dziewięćdziesiąt dwa tysiące Ethereum zostało wyrzucone, ok, przez Grayscale, ale siła absorbująca nie była wystarczająca i mamy w dniu dzisiejszym minus trzydzieści osiem tysięcy Ethereum, co znaczy, że przez dwa dni mamy minus siedem tysięcy Ethereum. Ok? Więc jeżeli te E T F-y akumulujące nie będą w stanie zbalansować siły sprzedającej, tak, czyli siły wyprzedaży tego, to Ethereum będzie korygować, nawet jeśli Bitcoin odbije i nawet jeśli altcoiny nie będą dalej spadać. Mało tego, altcoiny, takie jak Solana, mają makro breakout. I oczywiście Solana może rosnąć, Bitcoin może rosnąć, a Ethereum może spadać, bo mamy nadprogramowy deszcz tokenów, na Ethereum, który nie ma siły absorbującej. Łopatologicznie mówiąc, więcej jest sprzedawane niż kupowane, co znaczy, że cena idzie w dół. Także ja tutaj ogólnie rzecz biorąc uważam, że dwa i pół tysiąca Ether, dwa tysiące siedemset, tutaj mamy też bardzo ważną podłogę na dwa tysiące osiemset siedemnaście, jest jak najbardziej realne. Tak? Czy do tego dojdzie, czy do tego nie dojdzie, to czas pokaże. Ja tutaj nie jestem w ogóle fanem Ethereum od czasu rotacji, jakby nisko mi leży, co tutaj się dzieje z Ethereum, tak prawdę mówiąc. Ale oczywiście w krótkim terminie spodziewam się takiego ruchu. Powiedziałem, że odniosę się też do długiego terminu. Uważam, że ten krótkoterminowy ból spowoduje dużą okazję zakupową dla, dla podmiotów zainteresowanych. I w długim terminie, tak jak powiedziałem, kiedy w pewnym momencie wrócimy powyżej trzy tysiące sześćset, a myślę, że w pewnym momencie wrócimy, jeżeli mamy założenia, że hossa przed nami, no to wtedy spodziewam się pięć sześć tysięcy ruchu, tak? Także może i więcej. W bessie miałem taki cel techniczny dla Ethereum osiem dwanaście tysięcy. Oczywiście przekroczenie dziesięć tysięcy było uzależnione od tego, czy będzie E T F, czy też go nie będzie, tak? Ale tutaj myślę, że dochodząc do tych poziomów dwa i pół, dwa tysiące siedemset, myślę, że realnie bounce powyżej trzy tysiące sześćset w pewnym momencie, w perspektywie nadchodzących tygodni, będzie miał miejsce, czy też może miesięcy, i później zobaczymy tą podbitkę do pięciu sześciu tysięcy. Na razie ciężko coś przeliczyć w czasie, że tak powiem, bo mamy dopiero dwa dni, widzimy, że wyrzuciliśmy dwieście trzydzieści tysięcy bitcoinów, tak? D-, Ethereum, przepraszam, dwieście trzydzieści tysięcy Ethereum z potencjalnych blisko dwa przecinek dziewięć miliona, ok? Także tutaj, jeżeli ktoś faktycznie, jeżeli ktoś faktycznie szuka czegoś solidnego, czegoś, co można określić miarem, nie wiem, srebra, czy jakkolwiek tam chcecie, no to oczywiście, jeżeli tutaj takie wartości pojawią się i cały ten ruch korektywny bardzo mocno się tutaj wydłuży, no to oczywiście te dwa tysiące siedemset, dwa i pół mogłoby być ciekawym, mogłoby być ciekawym podmiotem akumulacyjnym, tak? Także pytaliście o tego Ethera. W krótkim terminie uważam, że dwa i pół tysiąca Ethereum jest możliwe, jest realne, szczególnie jeżeli siła zakupowa nie dorówna sile sprzedażowej. A jest czemu dorównywać, jest czemu dorównywać, na pewno jest czemu dorównywać, tak? Bo ta liczba to nie jest mało, szczególnie w rynku, w którym jest troszkę obojętność altcoinowa, troszkę strach, troszkę niepewność, zbliża się cięcie stóp procentowych, tutaj ludzie czekają, co Trump powie w Nashville, więc oczywiście tutaj jest czego się bać. I jako posiadacz Ethereum też na pewno miałbym tutaj obawy dalszej potencjalnej korekty od piętnastu do dwudziestu procent. Myślę, że jest to w zakresie czegoś normalnego przy takim nadprogramowym zrzucie coinów.
Dobra, tyle o Ethereum. Rzadko gadam o Ethereum, więc można było poświęcić tutaj troszkę czasu. Także kask na głowę, zapinamy pas, pampers na dupę. No i jak kogoś, jak ktoś trzyma Ethereum, no to trzeba to przetrwać. Przechodząc do Bitcoina, E T F-y Bitcoina w dniu wczorajszym sześćset siedemdziesiąt pięć na plus. Na Bitcoinie mieliśmy sprzedaż z Grayscale i tutaj oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, ten Bitcoin Grayscale Mini Trust albo już wszedł w życie, albo ma wejść w życie, więc tutaj oczywiście jest szansa, że te osoby przestaną tutaj upłynniać tak mocno tego Bitcoina. W dniu wczorajszym, przedwczorajszym mieliśmy minus tutaj tysiąc piętnaście bitcoinów. Spekulacja mówi, że osoby wyszły z Bitcoin E T F-a w Ethereum E T F-a, by tutaj oczywiście zdywersyfikować swoje torby, tak? Jest to możliwe. Realnie patrząc, E T F-y w ostatnim czasie akumulowały naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo. sześć i pół tysiąca, blisko pięć tysięcy, ponad pięć tysięcy, blisko siedem tysięcy, więc tutaj też potrzebują troszkę oddechu. Wiele osób zastanawia się, jaki będzie impact na Bitcoin E T F-a, kiedy pojawia się Ethereum E T F. No ja myślę, że patrząc na to, co przed chwilą przedstawiłem, no to krótkoterminowo raczej nikt tutaj nie będzie pędzi, pędził do tego, by brać drogiego Ethera, tak? Chyba że ktoś ma perspektywę naprawdę długo, długo, długoterminową, no to myślę, że za kilka lat najprawdopodobniej ktoś powie, ty miałeś możliwość kupna Ethera za trzy tysiące, ja cię pierdziu, nie? Także to wszystko zależy zawsze od perspektywy i od wizji, jaką kto ma względem danego asetu, bo to już jest, to już jest asset class, tak? Bitcoin. O mój Boże, na koniec Bitcoin. Dobra, mieliśmy ten układ wewnętrzny, pięciofalowy, o którym rozmawialiśmy, tak? To jest układ wewnętrzny, ja go usunę. I to jest układ falowy, który obserwujemy w tym momencie. Odnośnie ruchu fali czwartej rozwinąłem się bardzo mocno w tym ostatnim, w tym ostatnim tutaj filmiku. Więc jeżeli wrócicie dwa dni do poniedziałku, o ile się nie mylę, no to będziecie mieli tutaj większą ekspozycję na to, co mówiłem odnośnie tej fali. Ta fala oczywiście miała tutaj osiągnąć minimum, spenetrować ten niebieski boks pomiędzy sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćset a sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset. Oczywiście rozmawialiśmy o wsparciu na sześćdziesiąt trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt. Oczywiście patrząc na układ całego tego ruchu, patrząc na M T Goxa, który dzisiaj zaczął dystrybucję na Bitstampie, a już wcześniej na Krakenie, bo to jest coś, co wisi nad nami, tak? To jest ta ostatnia nadzieja, moim zdaniem, niedźwiedzi, by zobaczyć pięćdziesiąt tysięcy bitcoin. To jest też coś, o czym rozmawiałem we wcześniej, w którymś z wcześniejszych czterech filmików, więc też można sobie obejrzeć. Uważam, że tutaj wydłużenie tej fali czwartej jest niebezpieczeństwem i jest możliwością. Oczywiście nie chcemy overlapa z falą pierwszą, ale my spokojnie możemy tutaj spaść do sześćdziesiąt tysięcy osiemset, a nawet do sześćdziesiąt jeden osiemset i wszystko jest jakby w kanonach normalności, tak? Minimum oczekiwań był to ten niebieski boks, który w tym momencie <clears throat> spenetrowaliśmy. Patrząc z perspektywy tylko ostatniego przyrostu, widzimy, że sześćdziesiąt jeden tysięcy to jest nasze pięćdziesiąt F I B i dopóki trzymamy sześćdziesiąt jeden tysięcy, wszystko jest jak najbardziej ok. Jeżeli pomierzymy sobie cały, cały przyrost, który miał miejsce, jest to sześćdziesiąt i pół tysiąca. Więc w moim odczuciu, eh, wrócę chyba do tygodni, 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 dopóki jesteśmy powyżej sześćdziesiąt tysięcy osiemset, śpię jak dziecko i wszystko jest dobrze. Oczywiście cała ta możliwość tej korekty czwórki wynika z tego, jak długi był ten przyrost tej trójki, tak? On był bardzo impulsywny, bardzo wydłużony. Doprowadził do tutaj dość, dość nagrzanego R S I, ale przede wszystkim do naszego przegrzanego stochastic. To momentum zaczęło dość szybko spadać, tak? Obecnie mamy wyprzedaż. I rozmawialiśmy ostatnio o tym, że kolejne siedem czternaście dni może być tutaj e, niepewne. Rynek może nie czuć się pewnie, co się wydarzy i Te, ta wczorajsza akumulacja E T F-ów też może pokazywać, że jednak ta niepewność M T Goxa jest w jakiś sposób tutaj oczekiwana. No i dużo osób może czekać na to, by kupić tańszego bitcoina niż ostatnio sześćdziesiąt sześć czy teraz sześćdziesiąt cztery tysiące trzysta, tak? Także o tym wszystkim rozmawialiśmy. Jeżeli ktoś ogląda, słucha, to nie powinno być tutaj niespodzianek, że korygujemy. Pampersa nie ma zachlapanego. I oczywiście mamy tutaj możliwość wydłużenia tego ruchu, nawet tak jak powiedziałem, do sześćdziesiąt, do sześćdziesiąt osiemset, sześćdziesiąt jeden osiemset. Bardzo ważna rzecz, w jednym z ostatnich odcinków mówiłem o tym, że jeżeli zaczęliśmy makropiątkę, makropiątkę, która dopełni hossy, no to oczywiście przy założeniu, że to jest dołek, musimy poruszać się impulsywnie, a nie korektywnie. I musimy zapierdalać, tak? Więc ja tutaj też czekam na potwierdzenie tego, czy to jest ruch impulsywny, czy korektywny, czy to jest tylko odreagowanie, co zwiększy prawdopodobieństwo, że to jest nasz szczyt, czy jest to impulsywne wyjście w kolejną odnogę hossy. Pojawiło się ostatnio takie pytanie, jakie, jakie są szanse powrotu do pięćdziesiąt trzy tysiące. Moim zdaniem, jeżeli ten ruch jest impulsywny, to my nie wrócimy już do pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca. Ale jeżeli ten ruch jest korektywny, czego jak widzicie jeszcze nie mamy potwierdzenia, no bo nie wiemy w tym momencie determinacji, czy jest to ruch korektywny, czy impulsywny, dlatego że nie dopełniliśmy struktury, no to jeżeli ten ruch jest ruchem korektywnym, to praktycznie jest pewne, że wrócimy do pięćdziesiąt trzy i pół tysiąca, a nawet niżej, do pięćdziesięciu tysięcy czy do czterdziestu ośmiu tysięcy, tak? Także tutaj Krótkoterminowo były wszystkie sygnały w moim odczuciu, bo to jest zawsze moje zdanie, że to jest dołek, ale tak na dobrą sprawę, dopóki nie ściągniemy makro A T H, nie odwrócimy tego trendu, tak, to my wciąż nie mamy globalnego potwierdzenia, czy to jest dołek. I teraz ten ruch, który się tu formuje, impulsywny, ma nam potwierdzić, że ten szczyt jest ściągnięty i że to jest dołek całej globalnej korekty. Dopóki tego potwierdzenia nie będzie, no to szanse zawsze są spadku, tak? Bo szanse zawsze są. Czasami to jest pół procenta, czasami to jest dziesięć procent, a czasami to jest dziewięćdziesiąt procent. Jeżeli ktoś myśli, że przychodzi na YouTube'a do jednego gościa, drugiego gościa, trzeciego gościa i on mu poda idealnie na tacy w perspektywie makro, co się wydarzy, no to chyba musi zmienić lekarza. Realnie patrząc, jest to gra prawdopodobieństw i tutaj prawdopodobieństwa odgrywają bardzo ważną, kluczową rolę. Więc dla mnie, czy to jest impuls, czy to jest ruch impulsywny, czy korektywny, będzie determinować tutaj to, czy my wrócimy chociażby do pięćdziesiąt trzy, czy też niżej i do tego, jak duże jest prawdopodobieństwo, że to jest nasz szczyt. Osobiście uważam, że sformu-, uformujemy, ale to jest tylko moja opinia, nie podparta żadną strukturą, nie podparta faktami, bo widzicie, że jeszcze brakuje nam dopełnienia impulsu. Osobiście uważam, że ten impuls będzie tutaj dopełniony. Zakładam, że sytuacja makroekonomiczna, prezydencka, yy, i tutaj <clears throat> dodruki spowodują, że w Q trzy, Q cztery powinniśmy mieć całkiem fajną, e, hossę, mini, mini season, czy jakkolwiek chcemy to nazwać. Bo jak nie ta, teraz, to kiedy? Skoro płynność będzie w nadchodzących miesiącach. Tyle, bo miałem, miało być szybko, a pół godziny wyszło. Jak zawsze mam nadzieję, że wartościowe, pomocne, miłego weekendu, do usłyszenia w poniedziałek. Trzymajcie się, heja.